Perła. No. Koła trzeba na Oli. No nie ma, wszystko koty zjadły. Pigwę sobie może zjeść. Chodź. A! No patrz, jaki fajny cienias. Nie widziałem takiego kiedyś pod Kauflandem. Na oponach terenowych, na jednym, znaczy nie wiem, co to. To! Zesrałeś się! A, miałem do Adasia po router pojechać, kurwa. Ciekawe, czy go ma. Nic tam nie ma, idziemy. Kurwa, zapomniałem, a tak wczoraj siedziałem, nie miałem co robić. To sobie opierdolił, kurwa, sieć ładnie. To mi wypadło z głowy.
Ale w sumie mogę to zrobić inaczej. Kurwa, mogę to w miarę szybko zrobić. Tak pomyślałem sobie, muszę znowu ten urządzenie przełączać i tak dalej. Ale mogę zrobić tak, żeby przełączyć kamery po prostu. Nie edytować routera, tylko przełączyć kamerę na inny router. W każdą osobną kamerę wejść i po prostu zmienić jej sieć. A nie, a nie, a nie tworzyć sieć, żeby się kamery pod nią podłączyły, a później edytować router główny. I wtedy router i rejestrator podłączyć pod jedną sieć, żeby miały non-stop komunikację i w razie nawet jak sieć pierdolnie, to nie rozłączy mi kamer od rejestratora i będą dalej działać. A sieć będzie operować na innym routerze. Muszę zaraz zadzwonić do Adasia, czy ma nie to też potem. A tylko ciekawe jeszcze teraz, jak to będzie wyglądać, bo niektóre kamery nie wiem jakim cudem przyłączają się na pięć, na sieć pięć gigaherców, jak one mają tylko dwa i cztery, a pokazane są na routerze, się przyłączają na pięć. Jestem ciekawy, co, co na to wtedy ten. A, i wtedy, o! I wtedy bym mógł, kurwa. Ale nie, to mi nic nie. No da mi, a download będzie lepszy. Mógłbym wtedy przestawić router, jak już będę miał komunikację dobrą z kamerami, to mógłbym przestawić router. Słuchaj, ja nic tam nie ma, chodź. Tam trochę lepszy download jest. A upload nie jest lepszy. No i miałbym lepszy, kurwa, zasięg wtedy, jak pójdę spać. No. Bo często się zdarza tak, że kładę się spać i budzę się, a tam jest taki dzisiaj film nie, niedosłany, bo gdzieś mu zasięgu brakuje. Chodź, nie.
Wtedy nawet jak mi rozłączy coś internet, to wtedy nie będę miał problemu z nie będę miał problemu ze ściągnięciem nagrania, bo nie będę przerywał łączności między kamerą a routerem. Tak, zaraz zadzwonię do Adasia, skoczę sobie do sklepu najwyżej jeszcze po drodze. Rendera zrobię, przerzucę go szybko na lapka w międzyczasie, żeby się wysyłał. To sijają! Znowu mu się skończyła kasiora, bo Kamil mu ukradł. I po dwusetce jest i znaleźli coś. Z pałczu, rozumiesz, kurwa. Też świnia się leni, będę musiał wyczesać. O, znowu dyskretnie się zachowują złodzieje. No. Chwalić, chwalić. Nic tylko chwalić. Tak zrobię. Skrętki mam, wszystko mam. Chodź, świnio. Tylko ciekawe, jak teraz... Freja, chodź. I jak teraz ogólnie komunikacja, jeśli chodzi o kanały częstotliwości, czy się nie będą mocno iść. Ale może nie. Freja, ruszysz tą dupę? No, osiem trzydzieści sześć, jeszcze mamy chwilę. Ale mam już w głowie plan i chcę go szybko zrealizować. dwunasta godzina, trochę późno. Już trzynasta, nie wiem. Wychodzi taka trzynasta, tak się robi.
Drewna muszę iść chyba trochę. No, Freja wraca do normy, już jej się kłęby robi bardziej w brzuchu. Chodź. Go! Jaki masz adres? Znowu pieniędzy szukasz? Twojemu ojcu ziemię mam oddać? Jaką? Tą, co mam po swoim ojcu? Dobre. Do roboty! Przydałoby się ją dzisiaj wyczesać, bo jak ona mi się zacznie linić w domu, to będzie kurwa bajda niezła. Klatki nadworne. Dupsko. No zaczyna się, kurwa. Zaczyna się. Co ci boli? Ja nie mam dzieci, odpierdol się, kurwa. Idź, kurwa, do pracy, a nie kombinujesz, jak pieniądze wyłudzić.
Bye bye!